Dobrze, że mam takie małe jajko. O, dlaczego ja mam takie duże? O nie, to straszne! Ale to Wita ma największego pecha. Przestańcie się śmiać. Casey zjadaj swoje jajko. Nie, dziękuję. Alex, ty zaczynaj. Dobra, troszkę nim potrząsnę. Spróbuję je ugryźć. Coś mi się nie udaje. No trudno, nic z tego. Wiesz co? Mam tu coś dla ciebie. Trzymaj. Dzięki, Casey. Dobra, zaczynamy. O nie, o nie. A, co za ochyda? To obrzydliwe. Jakie ogromne żółtko. Nie Niedobrze mi. Ale masz minę, Alex! Lepiej ty zjadaj swoje jajko Casey. Spokojnie, zobaczcie, co mam. Co to takiego? Najpierw trzeba wszystko przygotować. Rozbijamy jajko na patelni. I smażymy. Voilà! Idealne jajko sadzone gotowe. Wow, ekstra! Czas na jedzenie! Mmm, to jest takie dobre! Gotowe! Teraz twoja kolej wita. O oh, nie! Hmm, co tam jest? Trzeba tu podjąć jakieś poważne działania. Oj, oj, oj! Wow, ale super! Będę potrzebowała czegoś do ochrony. Co ona zamierza zrobić? A masz! Właśnie tak! Ojej, co ona wyprawia? Zobaczmy, co jest w środku. Aj! Ostrożniej! Jak tu dużo fajnych słodyczy. Prawdziwa uczta. Ekstra wita. Podziel się przynajmniej jednym smakołykiem, proszę. No w porządku. Proszę bardzo, niech wam będzie. Dzięki. Jakie słodkie maleństwo! Ja też mam niesamowite płatki. To niewiarygodne. Mam taką ogromną paczkę. Wygląda na to, że masz pecha, Wita. Śmiejcie się, ile chcecie. Jaki przyjemny dźwięk. Co? Tylko jeden? No dobra, mam jeszcze mleko. Kropelka? Tylko jedna kropelka? Biedna wita. Lepiej zjadać swoje płatki, Alex. Jestem za. Ekstra. Pyszności. A teraz zalewamy to wszystko mlekiem. O tak. Wygląda super pysznie, a teraz wszystko naraz. Super! Jak on łapczywie to je. Tak, nie wygląda to zbyt apetycznie. Co z tego to było niesamowite? Casey twoja kolej. Hmm, niby jak ja mam wypić tyle mleka, mam pomysł. Przypujemy wszystkie płatki do miski. Właśnie w ten sposób. Wow, jak ona ma dużo płatków. Ojej, to wręcz deszcz słodyczy. Tak. Łap, łap ich jak najwięcej. Fajnie. A teraz dodajemy trochę mleka. No, rewelacja. I czas na jedzenie. To jest po prostu niesamowicie apetyczne. Zgadzam się. Ciekawe, ile czasu zajmie jej zjedzenie tego wszystkiego. Zobacz, jak śmiesznie wyglądają moje kucyki. Uff, skończyłam. Co się stało? Chyba ktoś zjadł za dużo. Oj, nie czuję się najlepiej. Słabo mi! Jaki piękny torcik! A ja mam nie tylko piękny, ale i ogromny! Lepiej zobacz, co ma Casey. Wow, o jacie! Jaki mam niesamowite ciasto! Ojej, Alex, widzę, że ty masz jakiś mikrotork. Masz pecha. Ok, śmiejcie się, śmiejcie, a ja zacznę jeść. Mam nawet widelec i nóż. W odpowiednim rozmiarze. No to próbujemy. Mmm, jakie pyszne. Myślę, że mogę go zjeść w całości. Rewelacja. Wita, twoja kolej. Nie musisz mnie długo namawiać. No to zaczynam. Mm, jakie to jest pyszne. Palce lizać. Fuj, jak ona niechlujnie je. To odrażające. Chcę go zjeść w całości. Nie mogę się zatrzymać Ale wygląda, jest cała wymazana niebieskim kremem Z czego się śmiejecie? Lepiej zjadaj swoje ciasto, Casey Z wielką chęcią Ojej Nie mogę na to patrzeć, fuj Gdzie się podziały jej maniery? Pyszności! Co się stało z waszymi twarzami? Co? O nie! A. Załatwiło ją jej własne ciasto! Nie, udało mi się zrobić unik. Auć! W sumie to też można zjeść. Ja też spróbuję troszeczkę. Jakie piękne torty! Jestem gotowa, żeby wybrać dekoracje do mojego. Wow, żelkowe robaczki, świetnie! Mira, tylko spójrz, ile ich jest. Teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Boję się, że dostanę coś mniej smacznego. Wiedziałam! Prawdziwe robaki ohyda! Fuj, są takie straszne! Nie mogę ich umieścić na moim torcie! Nic na to nie poradzisz. Czy chcesz, czy nie musisz? Zamknę oczy, żeby tego nie widzieć. O matko, one się przemieszczają, to okropne! Dlaczego tak mało? Trzeba położyć więcej. Nie sądziłam, że jesteś taka okrutna, Kate. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Tak, to nie jest zbyt ładny widok, ale to nie moja wina. Takie są zasady. Nie chcę wkładać tego do ust. Robaki się ruszają, tego na pewno nie przeżyję. To obrzydliwe. Muszę to szybko zjeść tortem bez dekoracji. FU, to mimo wszystko jest paskudne, Przysiąkło robakami. O nie, chyba coś pełza po mojej twarzy. Tylko nie to! Znowu robaki! Mam ich serdecznie dość! Wpełzają nawet na moje włosy. Kiedy to się skończy? Możesz ostrożniej. Jeden robak przeleciał tuż przed moim nosem. Dobrze, że wszystko zjadłaś i zostały tylko moje żelkowe robaczki. Lepszej dekoracji nie mogłam sobie wyobrazić. Jestem pewna, że nie tylko ozdobią mój tort, ale sprawią, że będzie o wiele smaczniejszy. Zobacz jakie są ładne. Naprawdę wygląda niesamowicie. Hello? Jakie to jest pyszne, nawet nie masz pojęcia. Mogłabym zjeść całe ciasto za jednym zamachem. Nie ma lepszego połączenia. Kejta, okay, może mnie poczęstujesz? Daj mi chociaż jeden kawałek. Proszę. Nie ma mowy, nawet na to nie licz. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Co to jest? Czy to atak? Mogę stanąć w obronie mojego ciasta. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Broń się! Raczej ty się broń, wiem jak atakować. Całkiem niezły cios, jesteś w tym dobra. Dla ciasta jestem gotowa zrobić wszystko. Przegrałam. Nie uda mi się skosztować tortu. Zapamiętam ci to i mam nowy plan. Ej, co ty robisz, Mila? Puść mnie! Teraz cały tort jest zdecydowanie Twój. No i świetnie. Nieźle wyglądasz. Jestem gotowa, by znów kręcić kołem jako pierwsza. Zaraz mnie stąd zdmuchnie. Jaki silny wiatr! O nie, nie wierzę! To papryczki chili. W końcu masz coś paskudnego, a nie słodkiego. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Jestem pewna, że tym razem szczęście będzie po mojej stronie. Dostałaś żelkowe oczy, to nie fair! Dlaczego? To sprawiedliwe. Tak zdecydował los. Zobacz, jak dobrze wyglądają żelkowe oczy na moim torcie. O rany, to najlepsze połączenie. Smak tego tortu zapamiętam na zawsze. Ja też chcę go spróbować. Nie ma mowy. Ty się ze mną nie podzieliłaś, więc ja też nie mam zamiaru. Oszalałaś? Prawie mnie zraniłaś. Teraz już na pewno nie będziesz polować na moje ciasto. Po co mi ten widelec? Zjem tort rękami tak lepiej smakuje. A poza tym można włożyć do ust dużo więcej naraz. Mogę sobie tylko wyobrazić, jakie to jest pyszne. To spełnienie marzeń. Masz rację, ale ma jeden minus. Za szybko się skończył. Zostało tylko jedno żelkowe oko. A może podrzucę je do góry i złapię ustami? O nie, nie udało się! Nie wiem, jak to się stało. Co za fart! W końcu udało mi się spróbować żelków. A teraz jedz swój tort z papryczką chili. Dzięki za przypomnienie mi o tym. Dobra, zacznę od dekoracji. Swoją drogą wychodzi całkiem ładnie. Spójrz, jak dobrze te kolory się komponują. A teraz się dowiemy, jak twój tort smakuje. Może sobie to darujemy, ale wygląda na to, że tego nie uniknę i będę musiała spróbować. Już czuję ten smak przypraw, nie lubię chili! Nie podoba mi się to. Dlaczego tak mało? Weź kilka kęsów na raz. Zobaczysz, nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie próbuj grać na moich uczuciach. Zjadaj do końca. I po wszystkim, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwa. O nie, chyba zaraz będzie pożar. O nie, ja płonę! Chyba przesadziłam. Niepotrzebnie kazałam ci iść całą paprykę. Trzymaj się, Kate, Poleję cię wodą. Jak miło, dzięki. Teraz moja kolej, żeby zakręcić chołem jako pierwsza. Kaktus, kurczę! Przecież jest kłujący, jak ja mam go zjeść? Chwileczkę, chyba nastąpił błąd. Koło zatrzymało się na frytkach. No dobra, nie będę kombinować. Dokładnie, nie da się mnie oszukać. Teraz jak ręce kołem. Intuicja mi podpowiada, że dostanę coś pysznego. Guma, moje przeczucia mnie nie zawiodły. Mam dużo smakołyków! Mogłabyś mi dać chociaż jedną z nich? Nie mam mowy. Sama chcę je wszystkie spróbować. Myślę, że jak połączę te kolory, to wyjdzie coś super. Boże, jak to apetycznie pachnie, z trudem powstrzymuję się od jedzenia. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo chciałabym dostać taki tort. W sumie nie muszę wykorzystywać wszystkich gum do dekoracji. Mogę zjeść jedną tak po prostu. Masz rację. Spójrz, wyszło mi serdówko. Wow, wygląda naprawdę słodko. Myślę, że idealnie dopełni tą całą kompozycję. To genialne. Jesteś wspaniałą dekoratorką. Dzięki. W końcu nadszedł ten wielki moment. Mogę spróbować tego, co zrobiłam. Nie mam wątpliwości, że jest to błędnie pyszne. Masz rację. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem wszystkiego. Kate, cała się wywróciłaś. Gdzie są twoje maniery? Przyznaj się, jesteś po prostu zazdrosna. O, zupełnie zapomniałam, że z gumy można zrobić balony. Może lepiej się zatrzyma i ten balon nie przeraża, jest naprawdę duży. Ach, dobra, muszę to przerwać. Przepraszam. Co ty zrobiłaś, Mila? Przez ciebie jestem cała w gumie, jak mogłaś. To twoja wina, mówiłam ci, żebyś przestała. O nie, ten kujący kaktus! Nie mogę tego zjeść. Wymyśl coś, to twój problem. Mam pomysł, spróbuję go zrealizować. Nie. Obawiam się, że te nożyczki są za duże. Potrzebuję czegoś mniejszego. Te też nie będą dobre, ale nożyczki do manicure są w sam raz. Czas zrobić mojemu kaktusowi fajną fryzurę. A, więc taki masz plan? No, genialne. Dzięki, mam nadzieję, że teraz będę mogła zjeść mojego kaktusa i nie zrobić sobie krzywdy. Czemu to tak długo trwa? Już zasypiam. Ej, obudź się! Co ty wyprawiasz? To bolało! Pospiesz się i dekoruj swój tort! Wiem, muszę zetrzeć mojego kaktusa na tarce, wtedy będzie o wiele łatwiej nim dekorować. Zobacz, jaka równa warstwa wyszła! Świetnie się spisałam. Cieszę się, a teraz czas sprawdzić jak smakuje. Kaktus jest trochę gorzki, ale ogólnie nie jest źle. No i wspaniale. Popierz sobie, co on powiedział Ej, spójrz, nie zamknęła szafki. Sprawdźmy co tam jest. Wydaje mi się, że to jakieś sejf. W środku musi być coś bardzo cennego. Zajrzyjmy. Gdzie jesteśmy? Wygląda na to, że nadszedł czas na challenge. Najpierw otworzę swój safe. On się uśmiecha! Wow! Sto z kolorowych popytów. Wspaniale! Dokładnie. To dobry moment, żeby je ponaciskać i trochę się uspokoić. Dziwne, dlaczego są takie miękkie. I tak ładnie pachną. Wiem, to żelek! Jest ich tak dużo, mogę je zjeść wszystkie naraz. Naprawdę trudno jest się zatrzymać. Celkowe popiety są takie pyszne. Chyba zostawiła jeden. Pewnie dla nas, żebyśmy spróbowały. Spadajcie, to jest moje. A czy to boli. Najwyższy czas dowiedzieć się, co mnie czeka. Spójrzmy. Myślę, że to jest coś bardzo miękkiego. Mm. Hmm. O nie, to żywe robaki! Nie będę ich jadła! Nie chcę! One się ruszają. Nie martw się, już ich nie ma! Nie ma? Wszystkie są teraz na mnie! Pomóżcie mi! Chcą mnie zjeść! Myślę, że odkurzacz może pomóc. Weźcie wszystkie robaki w mgnieniu oka. One wyglądają całkiem zabawnie. Zwłaszcza ten, który udaje wąsy. Też się go pozbędę. Ojej, co robisz? Muszę jakoś westać tego robaka. Gotowe. Gotowe. Ustawiany też już są gotowe. Żartujesz sobie ze mnie? Może sama spróbujesz tych wszystkich wspaniałych robaków? Częstuj się! O nie, one są we mnie! Co mam robić? Co za ochyda! Daj spokój, nie krzycz! Lepiej spójrz na to, co znajduje się w twoim sejfie! A w sejfie czeka na mnie... Jakiś eliksir! Mam nadzieję, że nie zamienię się w żabę albo w robaka. To dziwne. Na razie nic nie czuję. Jest tak samo jak wcześniej. Dziwne. O nie, coś się ze mną dzieje! Dziewczyny, pomóżcie! Myślę, że to eliksir zmniejszający. Jestem teraz w wielkości twojej dłoni. Chodź, podniosę cię. Zobacz, jaka jestem słodka. Hej! Nasze maleństwo! A, Jeszcze gryziesz? To boli. Zajmę się tobą, maleńka. Będziesz walczyła z prawdziwym wężem. Myślisz, że się go boję. Mogę go zniszczyć w jednej sekundzie. No ciekawe, kto wygra. Tego jeszcze nie wiemy, ale myślę, że robak jest silniejszy. Robak? Już go pokonałam. A masz i jeszcze raz. Wow, ona naprawdę wygrywa. Miałyście wątpliwości? To była naprawdę fajna walka. Widziałeś, jaka jestem silna? Tym razem to ja mam coś dobrego, więc pierwsza otworzę mój safe. Super, to jest mój ulubiony napój z Marsem. Uwielbiam je. Na co ja czekam? Czas się napić. To dziwne, dlaczego nic nie leci, głupia butelka. Serio, nie rozumiesz? Daj, pokażę Ci jak się pije. Ty? Na pewno. Trzymaj. Żartuję. Jeszcze czego. Nie dam ci się napić, to jest moje bez twojej pomocy sobie poradzę. Jesteś taka chciwa. Dam ci nauczkę. Będziesz wiedziała, że trzeba dzielić się z przyjaciółkami. Co zrobiłaś? Teraz jestem cała mokra i nie mam co pić. Uuu, myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Dobra, przestań marudzić. Poproszę Dianę, żeby otworzyła swój sejf. Co? Ryba? O nie! Dobrze, że nie jest nasza. Jak śmierdzi. Ale i tak musisz się zjeść. Takie są zasady. Przecież wiem. Spróbuję. To jest okropne. Nie będę tego jadła. Nie dam rady. Co to znaczy, że nie będziesz? Takie są zasady, a więc jedz! Dobra, dobra. Muszę to zrobić jak najszybciej. Dobra, skończyłam. Po co mi ten szkielet? Zabierz się go ode mnie! przestań się śmiać, Mary, otwórz swój sejf, z przyjemnością. Co to jest? Jakiś cukierek? To znaczy uwielbiam je, ale dlaczego tak mało? Smakuje normalnie. To po prostu dobry cukierek. W sumie jestem zadowolona. Patrzcie, te cukierki rosną mi na buzi. I na rękach. To jest takie fajne. Hmm. Naprawdę fajne. Dasz mi spróbować? No pewnie. Wspaniale. Słuchaj, teraz ja też jestem cała w słodyczach. Diana, chcesz trochę? Nie, dziękuję. Nie będę jadła twoich pryszczy. Po raz kolejny jako pierwsza otworzę safe. Hmm, myślę, że wszyscy się z tym zgodzą. To się nazywa prezent. Nigdy nie można mieć zbyt dużo iPhone'ów. Jakie piękne zdjęcia robi. Spójrzcie tylko. Ja też ty taki, zrób mi zdjęcie. Oddaj Ci, nie psuj mi fotografii. Oddaj to, to moje. Chcę zrobić sobie selfie. Dziewczyny, przestańcie się kłócić. Dajcie mi to. Wy ustalcie sobie, czyj to telefon, a ja w tym czasie sobie pogram. Jak śmiesz! Daj mi to, to moje! Co zrobiłyście? Mój nowy telefon! Gdzie on jest? Ups, chyba nie jest w najlepszym stanie. To wszystko twoja wina. Co zrobiłyście? Nie mam już iPhona. Rozbił się. No to czas, żebym to ja otworzyła swój safe! To dziwne, dlaczego jest pusty. Zobaczmy, co tam jest. O nie, to żaba! Boję się ich. Pomóżcie mi, zdejmijcie to z mojej głowy, ja też nie chcę tego zwierzaka! No już, spadaj stąd! Ja też jej nie potrzebuję. To twoja żaba. A ja mam ją zjeść? No nie mam mowy. A jeśli to zaczarowany książę? A ja będę prawdziwą księżniczką? Trzeba to sprawdzić. No oddaj, buziaka. No i gdzie jest twój książę? Coś się nie zmienia. Hmm? No to teraz moja kolej sprawdzić, co jest w moim sejpie. What? Ojej, to jakiś dziwny rodzaj kapelusza. What? A co ja mam z nim zrobić? Uh... Nie mam pojęcia. A co ja mam zrobić z tą żabą? What? Uh -uh. Przykro mi to mówić, ale chyba twoja żaba zamieniła się w kamień. Kamień? Wow. Yeah. Dziwny. Dlaczego jest brązowy? A. Uh... Uh... Wiem! Czekolada! To nie jest zwykła czekolada, to pyszna czekolada. Słuchaj, czy twój kapelusz może to zrobić z moim iPhone'em? Sprawdźmy. Działa! Jakie to fajne! Teraz mam czekoladowego iPhone'a. W dodatku jest pyszny. Czyli mój kapelusz nie jest taki bezużyteczny, ale czy mogę go nosić? Myślę, że wszystko okej. Okay. Ojej, hmm. mamy teraz czekoladową Mary! Zjedzmy wszystkie jej palce! Przestań zdejmij jej ten kapelusz z głowy, wtedy będzie taka jak zawsze. No dobra. Uf, dziękuję, uratowałaś mnie. Myślałam, że na zawsze zostanę czekoladą. Tym razem to na mnie czeka smaczny poczęstunek. Mam nadzieję, że będzie tam coś mega pysznego. O, to Nutella, uwielbiam ją. Mam ochotę zjeść cały słoik. Wow! Oj, przepraszam, to było niechcący. Znaczy, że możesz nią we mnie rzucać. Daj spokój, nie obrażaj się. Jestem po prostu oszołomiona tym, co mnie czeka. Jestem pewna, że Nutella jak zawsze będzie pyszna. Ja też chcę. Chcesz, ale nie dostaniesz. To moja Nutella. Na moim nosie została kropelka. Fajnie. Wielkie rzeczy. A ja mam całe ręce w Nutelli. Tak, widzimy to. Jesteś w niej cała. Trzeba po nią sięgnąć głębiej. O nie, moja ręka! Chyba What? Żarłok, musisz mnie jeść! Zamiast się śmiać, to mi pomóżcie. Pomóż mi! Wyciągnij ten słoik! Próbuję! No dalej, damy radę, damy radę! Ciągnij! Ojej! Super! Mamy teraz mnóstwo Nutelli. Pospieszmy się, zjedzmy wszystko. Nic mi nie jest. Nie martwcie się o mnie, ja żyję. Wszystko zjadłyście? No jak tak można? O, mam jeszcze trochę czekolady. Mogę ją jeść prosto z ręki. Kiedy ty będziesz jadła, to ja sprawdzę, co na mnie czeka. I to chyba jest coś śmierdzącego. O nie, to ser. Nie chcę go. Nie, ale musisz. Nie chcę go jeść. Proszę, miejcie litość. On jest taki paskudny. Nie gadaj tyle do dzieła. No dalej, gryź w końcu. Oj, co za ochyda. Tak to wygląda po prostu obrzydliwie. I tak smakuje. Nie mogę tego przełknąć. To jest zbyt paskudne. Dobra, jakoś dałam radę. Super, teraz dowiedzmy się, co na mnie czeka. Ojej, chyba musimy lecieć!